Przebudowa dróg w strefie Łucznik przebiega w szybkim tempie i to mimo tego, że wykonawca napotyka na różne niespodzianki.
Jest to, jak wiadomo, teren powojskowy. Mamy tutaj sytuacje podobne do tych, które miały miejsce na przykład w czasie przebudowy ulicy tysiąc dziewięćset piątego roku. Niektórych instalacji podziemnych po prostu nie ma na żadnych planach i są odkrywane dopiero w czasie robót ziemnych.
Na terenie strefy trwa obecnie układanie z kostki nawierzchni jezdni. Robotnicy pracują też nad układaniem chodników i zjazdów.
Na drodze numer cztery zakończyła się niedawno budowa kanalizacji deszczowej i wykonawca przystąpił tam teraz do robót ziemnych, a to oznacza, że wkrótce rozpoczną się tutaj właściwe prace przy budowie nawierzchni drogi i chodników. Drogowcy rozpoczęli także roboty na drodze numer dwa, jest to droga od dawnego biurowca Łucznika do ulicy Młodzianowskiej oraz na drodze numer trzy od skrzyżowania na terenie strefy do ulicy Piątego Roku. Na tych obu drogach zaczyna się przebudowa kanalizacji deszczowej.
Prace powinny potrwać do końca sierpnia przyszłego roku.
Chociaż wykonawca planuje zrealizować większość robót, większą część inwestycji jeszcze w tym roku. A w roku przyszłym prawdopodobnie byłaby kończona tylko przebudowa ulic oraz byłyby montowane nowe latarnie, a jak wiadomo byłyby to już lampy LEDowe, podobne do tych, które działają obecnie na przykład na ulicy Kusocińskiego.
Wykonawcą jest firma Strabag. Koszt inwestycji to cztery miliony sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych.